Hej, cześć, witajcie, z tej strony Ang i dzisiaj gramy w Cupheada. E, już dawno chciałem nagrać tą grę, bo ją lubię. Grałem w nią trochę sam i ze znajomymi. E, te, to, ten pierwszy to jest jak sam grałem, to jest jak ze znajomym. I to e, pójdziemy sobie Mugmanem. Ja wolę ma Mugmana. I pójdziemy sobie tutaj, o, bo hmm, w sumie to trochę ten. A, i tak, że on dał nam miksturę, dzięki której yy, tak, możemy ją, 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 ją strzelać i w ogóle. Dobra, tutorial. Zróbmy, po czemu nie. Tutorial. Naciśnij w dół, żeby kucać. Ok. Spacja. C. A, tu pokazuję również moje ten, y, kontrolki. Mam nadzieję. Pum, pum, parowanie. Zaraz, zaraz, zaraz. O, dobra. Tak, i to są moje kontrolki. Pod F mam pum. Pod F mam wszystkie takie... Y, pod F mam X-shot, pod A mam y, stanie w miejscu, S mam zmianę broni, C dashuję, a X atakuje. No i spacją skacze. Więc co? Idziemy sobie powoli. Dobra. Od, od, od niego do... A, pominąłem. Nie przeczytałem tego, nie. Weźmiemy sobie. To jest sklep. On, on dał nam trzy monety, jedną mamy z tutoriala i tu jest sklep. Teraz możemy, jak widzicie, tutaj kupować różne. To są bronie, to takie za cztery, a te za trzy to są czarmy. I ja wezmę to, bo ja lubię tą broń. Tak, yy, teraz chyba pod lewym shiftem, tak? Czy jakoś tak? No, pod, pod shiftem. Tak, i tutaj możemy wybrać sobie bronię. Ja na pierwszą chcę mieć to, a na drugiej to. No i dobra, teraz możemy... Teraz pytanie, idziemy na ten poziom, czy na ten? Regularnym rzecz jasna, bo simple nie, nie, nie jest dobry. Au, <laughs> zły timing.
Nie. Teraz chyba będzie cebula, tak? Jeśli to, to dobrze pamiętam. Tak, i teraz ona patrzy. Trzeba patrzeć na krople z góry. No i trzeba patrzeć na krople z góry. To dobrze, że patrzyłem na te krople z góry. Jak coś, to jak zapewne wiecie, Cuphead nie jest najłatwiejszą grą. Ale całe szczęście ja lubię trudne gry. Więc z miłą chęcią dla was go nagram. Dobra, sparowałem wszystkie, które wypluł. Dobra. No i łatwo z nim. Teraz cebula. Dobra, i teraz uwaga na krople z góry. O nie! Dobra. Teraz, z tego co pamiętam, tu. Tak, dokładnie. O! U, to, to, to jest akurat najgorszy z jego ataków. Według, według mnie. Bum. O. Ja tych używam jako taką ta, tarczę przeciwko y, tym latającym marchewkom. Dobra, knockout. No i jest dobrze. Debugging. <laughs> Jak, jak wyszło, jak wyszło? H P chyba dwa miałem tylko. No, niestety. Ale sparowanie miałem git. I jaka ocena? A minus. Mogło być lepiej. No ale niech będzie. I tak, i z każdym pokonanym przeciwnikiem odblokowujemy przejście dalej. Więc co? Yy, teraz zrobiłbym ten poziom, a później pójdziemy tam do drzewa. Więc tak, Run and Gun. Poziom... Nie, nie lubię te, tych poziomów. Chyba bardziej niż tych takich z bossami. Tutaj po prostu trzeba iść do przodu. Idziemy przed siebie, nie patrząc za siebie. I to dosłownie. To się... No.
No. Pa, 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 parowanie. Poziom super. Dobry jestem. <laughs> O! Teraz się zaczęły pojawiać już żołędzie. Tak, o, i one są okropne, te, te, te grzyby. On też jest okropny. Tutaj, z tego co pamiętam, jest on. Nie, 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 zły guzik. Eee, tym. A, już pokonałem go. Dobra. Nie, nie mogę umrzeć. Zaraz. Tak. Bum. I to chyba będzie tyle. Dobra. To jest pierwszy i najłatwiejszy w sumie e, poziom. Ile pieniędzy zrobiliśmy? Trzy chyba, co nie? Nie, pięć jest maksymalnie. Zrobiłem pięć? <laughs> Nie pamiętam. Pięć, dobra. Chociaż tyle. Skill level. Mm. <laughs> To była minus. Ja chyba ta, tak to będę zdobywał. Jak widzieliście, mam też y, już D L C zawarte w tym, w, już w grze. E, wziąłbym to. Poszukam jednej broni, na, na której się nie zawiodłem jakoś bardzo. E, nie wiem, jak ona się nazywa, ale ona ma kolor nie czerwony, tylko taki pomarańczowy, czy jakoś tak, nie wiem. E, e, Chaser, tylko że le, lepszy. O. No, on jest jednym z łatwiejszych bossów, bynajmniej w mojej opinii. W mojej skromnej opinii. O! Bie, bie, bierze dragi. I teraz jest duży. Chłop, na, co na sterydach leci. O, o nie, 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 nie zauważyłem, jak się odbił. Zresztą nie wiem, czy na niego nie, był, nie byłaby lepsza ta broń. Bo ma wie, większy damage. A i tak jestem tylko w jedną stronę. Dobra. A on jeszcze bije, zapomniałem. Teraz tylko nie bije. Dobra. Na tą, na tą fazę jest lepsza ta broń.
Bo nie, nie muszę zważać na to, gdzie celuję i mogę skupić się na unikaniu. Co jest raczej kluczowe w tej fazie. Zwłaszcza, że mam jeden H P. O- On powinien być już blisko końca. Co z tego, że i tak już nie żyje. Tak! Dobra. Udało się. Uff. Debugging! Szybko. <laughs> Minuta trzydzieści siedem, wow. No, H P. O, minus. No tak, bo supermeter troszkę. Co? Supermeter? Nie mam pojęcia, o co z tym chodzi, ale dobra. O! Na górę przejście. A tutaj co to za przejście w ogóle? Do, do czego ono nas prowadzi? Co to? A, że tutaj straszą duchy. Znowu pominąłem pierwsze parę tych. Tak, i w tym poziomie chodzi o to, że mam parować tych, te duchy. To nie jest jeszcze takie trudne, całe szczęście. Tylko że jeśli chociaż jeden się dostanie do tego wazonu, to przegrywam. Wazonu, czy cokolwiek to jest. O! O! Dobra. O, o, o. Dzielny obrońca, Ang, jest na posterunku. S- Strażnik Teksasu. Yes! Victory! Wygraliśmy. <laughs> To Chalice, tak? Chalice, chyba tak się nazywa. Miss Chalice. O Boże, nie, nie wiem co bym... E, nie wiem, jak wam podziękować za po pomoc mi. E, gdzie moje maniery? Nawet się nie przedstawiłem. Jestem znana jako legendarna Chalice. Mi miło was poznać. Szukałem magii i zostałem uwięziona przez te duchy. Mówiąc o magii, proszę, zaakceptujcie ten prezent. Powinien pomóc. S- Są też inne mauzolea yy, na i- wyspach. Ta- Tak się... Z- yy, nie wiem, tak, tak mówię. Coś takiego wiesz.
Jej, nowy super. Tak, i yy, superkę trzeba za zaekwipować. Bum! Tu jest przejazd na wys wyspę do D L C. I płyniemy tutaj, bo... O! Dobra, płyniemy, płyniemy. Mm. Czego by mogła legendarna Chalice tutaj szukać? Tak daleko. Boże, Cuphead, y, nie wiem. Mam nadzieję, że wszystko z nią ok. Na pewno jesteśmy daleko od domu. O, Jumping Jelly Beans. Nie, nie wiem, jak to przetłumaczyć, w sensie skaczące żelki. A, na skaczące żelki! E, wy chłopcy na, naprawdę to dotarliście. E, mam dla was niesamowite wieści. I to wszystko e, ma związek z tym oto ciastkiem. Weź gryza i spróbuj. To zadziałało, naprawdę zadziałało. <laughs> Znowu jestem żywa. A ja jestem go- duchem. Tak, i teraz zdobywamy to ciastko. E, o, o, o co tutaj chodzi? Wszystko po, się pomieszało. Podążajcie za mną, po, wyjaśnię wszystko. Tak, i to ciastko pozwala nam się zamienić w Chalice. Przez lata szukałem y, sposobu, żeby u- uciec z, z y, przestrzeni astralnej, ale nic nie zadziałało. Do teraz. Y, pozwólcie, że przedstawię wam szefa Salt Baker. Mm, Pie, pieczosoli, nie wiem. Y, naj, najlepszy szef ze wszystkich. Witajcie, moi y, przyjaciele. Witam was w mojej piekarni. O, y, Miss Chalice. Widzę, że moje ciastko zadzia zadziałało. Oh my stars. O mój Boże. O. Tak, i znowu ten. I'm a ghost again. A. A prze przeklęta rzecz to ciastko. Smakuje słodko, ale efekt jest słaby. Ale nie przeraź... Yy... No, że nie, nie bójcie się, moje drogie, drogie te yy, kubeczki. Yy, opracowałem nowy przepis. Je, je- jeden gryz z tej cudotarty i Będziesz miał... Będziecie mieli komple- kontrolę nad tym. Nad Astral Plane. Nie, nie, nie mam pojęcia, jak to się nazywało. Dobra. E, ta, cie, ta cudo ciasta mogłaby zwrócić Chalice z powrotem do, do życia bez zamieniania miejsc? Dokładnie. Tylko jeden problem. E, przepis potrzebuje e, składników przetrzymywanych przez na, najgorszych z najgorszych. Cóż, jeśli cudo tarta to wszystko, czego po, potrze- potrzebujemy, żeby przywrócić Chalice do życia, to znajdziemy te składniki. Dobra, i teraz yy, zdobywamy charm. E, no, coś tam mówi, żeby uważać. Teraz zdobyliśmy to ciastko, tak? I tak. I tutaj mamy miejsce na charmy. Tutaj mamy ciastko, które pozwala nam się zamienić w Miss Chalice. To jest tutorial, jak się gra. O, widzicie? Więc tak, ona nie paruje skacząc, tylko daszując. I ma podwójny skok. Widzicie? O. I teraz ma też nieśmiertelny e, da, w sensie nieśmiertelny roll. O, tak to powiem. Dobra. Mi w sumie chodziło tutaj tylko o e, pie pieniądze, no i ten charm. Bo Mysz Chalice y, zaczyna z czterema życiami zamiast trzech. A w sumie też ma dodatkowe y, buffy. Właśnie jak to daszowanie, e, daszowanie, rolowanie i podwójny skok. O. <laughs> Ty co masz tam do powiedzenia? I'll be a monkey's uncle if I'm putting my moolah. A, po prostu nie chcę dawać pienie pieniędzy do banku i po prostu ukrył je gdzieś na wyspie. Dobra, więc co, idziemy bić się dalej. I ile ten już się nagrywa? osiemnaście minut. A wam, wi- widzowie, w osiemnastej minucie nagrania przypominam, że jeśli odcinek wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. Ta, taki, taka przypominajka. O, zapomniałem, że mogę to ten... Bum. Nie, <laughs> nie to.
Dobra. Tak, walczymy z żabkami. O, za szybko ten odkucnąłem. Dobra. Dobra, teraz zmieniamy na tą broń. Czekamy, bo on się teraz zamieni w wiatrak. Ja po prostu muszę tak operować, żeby nie wlecieć w żadną z tych kulek. Wiecie, co mogę zrobić? Bum! I to jest ult. Właśnie ten, który zdobyliśmy w tym mauzoleum. Dobra, o! Kolejna faza. I w sumie najgorsza. Jeśli mam być szczery. O. Bum. Dobra. Udało się. To jest najgorsza, bo tutaj są losowe ataki. Byczki, co to było? O! Byczki są najlepsze z, z tych wszystkich chyba. Najgorsze są tygrysy, pamiętajcie. <laughs> Tak, i trzeba dużo zadać im. O, byczki, no i dobrze, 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 bo to lubię. Byle nie tygrysy. O. Dobra. Uniki. Bum. Błagam nie tygrysy. Błagam nie... Nie, no i <laughs> akurat tygrysy. No i widzicie, tutaj trudno, o, nie! <laughs> Tak blisko. Naj, najgorsze, mówię, najgorsze są te tygrysy, bo bardzo trudno się zsynchronizować, że tak to powiem. O. O. Dobra, teraz tutaj z góry chyba, co nie? I będę musiał sobie zmienić tą zmianę broni na z S na tab. A, pff, uniknąłem tego, no ja no super. Teraz już chyba powinno być ten, kolejna faza, co nie? No. No ja no nie wierzę. Wiesz co, dopóki mnie nie atakuje. O.
Mówię, najgorsza jest ta trzecia faza. A tutaj to tylko <laughs> pio. Straciłem życie. Ale wchodzę z, z taką samą ilością życia jak ten, jak yy, wcześniej. W poprzednim podejściu do tej walki. Tak, będzie pluć. Dobra. O. Nie, no nie wierzę. Nie, no. To mówię, najgorszy atak. Najgorszy. Też jest najgorzej, że on jest losowy, ten atak. W sensie, to ta faza jest losowa. Dobra. Tego teraz. Up, up. Dobra. No. Aj, pa pazerny jestem, pazerny <laughs> jestem. Bo ch chciałem te wszystkie różowe sparować. Dobra. Przynajmniej mam nadzieję, że w tej fazie nie ten, nie dostanę. Żebym znowu z, z ilością życia równą dwa wszedł w trzecią fazę. A jak to nie wyjdzie, to idziemy w, na inną walkę. Po prostu. Dobra. Up. Błagam, byle nie, byle nie tygrysy. Może być wszystko. No i kto by się spodziewał? No, dobra, przeżyłem to jakoś. Nie wiem jak, ale przeżyłem. Aha. No i żabki, dobra. Mistrz Chalice akurat to nie jest problemem. Bo ma podwójny skok. Więc jest całkiem po potężna na ten atak. I jest! Mam nadzieję, że nie zepsuję tego.
O, nie! Jeszcze! Błagam. Błagam. Dobra! O! Łatwo, łatwo. Łatwo, mówię wam. I to będzie <laughs> ostatnia walka w tym odcinku. Więc jeśli wam się spodobało, to z- zapraszam do oglądania e, reszty filmów na kanale. Ocena B mi wystarcza. Więc cześć i do zobaczenia w kolejnym odcinku.